Cześć, witam serdecznie. Nazywam się Przemek Wieczorek, mam 38 lat. Z wykształcenia jestem pedagogiem, jestem osobą z niepełnosprawnością, nie mam rąk. Moją pasją jest głoszenie Jezusa, jest rap, jestem mężem, jestem pracownikiem, jestem szczęśliwą osobą. Rzuciłem karty na stół, weź się wszystkie panie. Od tej chwili, co postanowisz, niech się stanie. Moje staranie nie znaczy tutaj przecież nic, a wiara w siebie bez siebie to wielki pic, yo. Przez 5 lat jako osoba z niepełnosprawnością, bez rąk, byłem reprezentantem Polski w parataekwondo. Na swoim koncie mam kilka wicemistrzostw świata i wicemistrzostw Europy i to był fajny czas, kiedy trenowałem ten sport. Dla mnie bycie człowiekiem bez barier to przede wszystkim realizowanie swoich celów, spełnianie swoich marzeń, przekraczanie granic, które mamy na swojej drodze. Człowiek bez barier to ten, który robi swoje mimo tego, że na swojej drodze spotykają go różne trudności, różne przeszkody. Mimo tego, że nie zawsze jest łatwo i kolorowo, wie czego chce, przekracza granice i realizuje się, aby być coraz lepszym człowiekiem.